Witam Państwa serdecznie, testuję taki pelecik, który zakupiłem ostatnio u Bricomarché. Oczywiście było napisane, że jest to pelet A dwa, czyli nie można się spodziewać najwyższej jakości, ale chciałem Państwu coś pokazać. Takie oto rzeczy wybrałem z tego, co zasypałem. To jest bonus. Plasticzek. Papierek to może dajmy sobie spokój. Ale to jest ciekawe. Bardzo ciekawe. Co to jest? Okleina. Wprawdzie bardzo cienka ta okleina. Nie jest to nie wiadomo jaki plastik, ale jest. Drewno to to nie jest. Hmm. Szukam, szukam, może coś jeszcze znajdę. Bo sobie tak wsypywałem i wybierałem. O, proszę. Plustik. Ktoś nie myślał, że chcę zrobić antyreklamę tej firmie, ale no takich rzeczy nie powinno się robić. Chyba że mieli awarię i im mebel wpadł do młyna. To jeszcze jakoś przejdzie, no nie jest to jakieś takie niesamowite coś. Jakby to był prawdziwy laminat, taki gruby, no to bym się delikatnie zdenerwował.
Ale jak się to pali? No pali się dobrze, nie ma problemu. Już Państwu prezentuję. No, nic Państwu nie zaprezentuję, bo na kamerze nie będzie tego widać, ale no spala się dobrze, no nie ma syfu jakiegoś takiego kamienia, że tak powiem, spieku, jak to niektórzy mówią. Ale trochę jest to nie fair, że takie rzeczy znalazłem. To jest właśnie nie fair. Nie powinienem tego znaleźć. Pelet się fajnie łamie, no fajnie się pali, no ale są takie, jak powiem, szczegóły. Po zasypaniu trzech worków, no nie wygrzebywałem więcej tego, ale chyba będę go musiał dokładnie przejrzeć, bo mam tego trochę więcej. Także zrobię oględziny. Na pewno wrzucę to na swój kanał. Dziękuję, do widzenia.